Siemson, szybka sprawa, widzisz to, mordo? Tak, to przycisk do subskrypcji. Kliknij to samo na dole i zasubuj kanał z dzwonem, tak o. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie kozackiego hide and seeka na fajnej mapie, z fajną ekipą, też z widzami, także zapraszam. Dobra, także jest to kolejny odcinek z CS-a, tym razem hide and seek na takiej mapie, gdzie jest tutaj taki domek fajny i naprawdę tu są takie kozackie przejścia, że szok, także oglądajcie. No i są z nami tak, Kusew, proszę wyjść.
Siemanko.
<laughs> Kolejna osoba, Steve'ek.
Siema.
Kolejna osoba, Wiktorowski.
Witam, witam.
Kolejna osoba <laughs> tutaj jest Czarny.
Szczęść Boże.
Makaku.
Siema.
Chłopca z krzaka wyszedł. I Kubox.
Szczęść Boże, Grzegorz Braun.
To jest cały nasz skład na dzisiaj, także tak będziemy grać. Dwóch szukających, pięciu chowających się. No to zaczynamy. Ja na początku z Kusewem szukamy. Mapa jest przez Turfiego, tutaj widzicie. No i dobra, zaczynamy. Myślę, że nam to tak szybciutko zajmie. Dobrze, że jestem szukających na początku. Tak sobie obczaję całą mapę i potem będę mógł się szukać kozacko.
Wiktorowski wypadł, moje miejscowe.
Tak.
<laughs> Dobra, więc otwiera się już mapa za 7 sekund. Zaczynamy i weźcie nam podpowiadajcie, żeby to <laughs> jakoś sprawnie szło, ok?
Dobra.
Nie ma opcji, gość.
To wszyscy są na dole.
Okej, dzięki za info. A tutaj się wchodzi.
Pod wami.
Dobra, w krzaczorek i nie ma zmieniania miejscówek. Jak tam ci idzie?
Dobrze.
Tak? Znalazłeś kogoś?
Znaczy źle. No nie.
Aha.
Steve'ek!
Co jest?
Steve'ek tu!
Przejście jakieś.
Co?
Coś otwiera.
Gdzie?
<laughs> Co jest grane?
Gdzie?
No, szkoda, że ja nie widzę, co tam się u was dzieje. Dobra.
Gościu. Że wy ich nie znaleźliście jeszcze, to jest naprawdę imponujące.
Kusew, co się... Czemu?
No, bo Steve'ka wcale nie ma w piwnicy.
Ło! Gdzie ja jestem?
Jest tu piwnica? No właśnie. Jestem na dachu.
Jest.
Jest jeden.
No nie.
Fajna piwnica, Steve'ek. Fajna piwnica.
<laughs>
<laughs> Jak wy ich nie znaleźliście, no naprawdę. Przecież to jest chyba niemożliwe.
No jak? No jak mamy ich znaleźć?
Ło, panie!
No jesteśmy w piwnicy, no.
Nie ma tu piwnicy.
Jest.
Dobra, no taka podłoga. Musicie taką podłogę szukać, nie? Nie powiem gdzie dokładnie, ale gdzieś w budynku jest taka podłoga.
No. No powiedz.
I generalnie jak naciśniecie E, no, to powinno wam tam, no wiecie co.
Zamknij ten łeb. No oni gdzieś tutaj są, tylko... Co jest?
Steve'ek, ty to widziałeś?
Może jakąś tajną kombinację na szafkę.
Nad głową nam przeszedł.
Tajną kombinację na szafkę. No tak o.
Pa, znowu idzie. Cio.
<laughs>
O jest.
Oni tu są!
Patrzy się na nas!
Gdzie?
Patrzy się na nas. Jaki gość.
Ej, tu są! Co? Dobra, wiem, jak tam wejść. Chodź.
Jak? Jak ty to wiesz? A w podłogę patrzy się i się wspada wtedy.
Oj. Oj.
Jak?
Nie.
Walcz z nim.
Ej, lol.
Dobra.
Ale koks.
Gdzieś w budynku.
Ej, utknąłem. A nie, jednak nie.
Podpowiedź. Gdzieś w budynku za Wiktorem kryje się.
A gdzie jest Wiktor?
No, mówię. Gdzieś w budynku za cementem spojrzysz w ścianę i tam będę.
Ukrył się.
Dobrze.
Co jest?
Wygląda.
Co jest, chłopie?
Nie spodziewałeś się.
Cementem. Ej, czemu ja nadal szukam?
Dobra.
Muszę zmienić team.
Idziemy do Tero.
Co jest?
Dobra.
Maku i Kubox. Dobra, git.
No, dokładnie.
Chłopaki, teraz ja chcę znaleźć jakąś koks miejscówkę, której nikt nie znajdzie.
Chodź. Ja wiem. Chodź.
Ty nie wiesz nic. No dobra.
Wiem. No ty
Ej, nie uderzajcie tak.
Teraz kliknij tu.
Znajdziemy was wszystkich. Wiadomo.
No, kto tam szybernik?
O chłopie! Gdzie ja wylądowałem właśnie? Aha.
Kurde, no.
Ja wiem.
<laughs> Co jest?
Co jest? Ej, nie zaliczamy tego, utknąłem w nim. Ej, to któregoś z nas będą musieli zabić, żebym się uwolnił.
Nie mogą zabić. Ty musisz mieć content.
O. No, dzięki.
No odsuń się!
Chłopaki, kiedy wychodzicie z celi? O, wyszli właśnie. Chyba.
Za 5 sekund.
Tu jesteśmy.
Bo ogólnie jest taki problem.
Dobra, za 10. Nie ma problemu.
Taki <laughs> mały problem jest, uwierz mi. O.
O.
Zabij.
Nie, mnie nie. Tylko kolegę. Ja się pójdę schować. Proszę, proszę, chłopaki, chcę
No.
Dobra, masz 10 sekund.
mieć content. Dzięki, kocham cię. Kocham cię, Maku. Mua. Ale za mną nie idź, proszę!
Co się z tobą schować?
Nie, zostaw mnie!
No. <laughs>
Gdzie tu mam iść? Ty, strefa prywatna, proszę wyjść z mojej łazienki.
O, proszę. No dobra.
Ale czemu mi okno? Dobra.
Ej.
Dzięki.
Jak tam wrócisz, to kliknij na pralkę.
To nie pralka. Gdzie?
No ty tam w łazience. Za drzwiami.
Nie opłaca ci się, powiadam ci strikto.
Nie ma tu pralki.
Jest za drzwiami.
Jakimi drzwiami?
No, od łazienki.
Ale ty łeb jesteś strikto.
Gdzie masz łazienkę?
No chodź tu! No gdzie ty idziesz?
No nie można zmieniać chyba miejscówek.
No głupku.
Ale gdzie jest łazienka? Bo ja w ogóle się...
No po prawo, po prawo!
Prawo.
No tu, i tu, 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 tu.
A!
No o.
Chłopie! A! <laughs> Kurczę.
Gdzie jest Wiktorowski?
Ja wam podpowiem.
On jakieś najlepsze kryjówki ma tutaj.
Na dole. Na dole jest. O, właśnie jest tutaj jedna osoba, którego znalazła. <laughs> Co jest?
<laughs>
O kurde. Oj.
To możemy uciekać?
Chyba nie. Albo tak?
No ale zróbmy, że tak w sumie, bo to mała mapa.
Dobra, powiem wam, że gdzieś bardzo nisko. <laughs> Miałem mówić, że wysoko, ale teraz nisko.
Oj tak.
Jasne.
I że na zewnątrz, dobra. To będzie ultra podpowiedź.
Elo, elo, streamek na Facebooku.
<laughs>
O! Widziałem go. A co on tam robi?
O, widziałem go tu.
No, dobra. Okej, teraz Steve'ek i kto?
Ja.
Dobra, Cox.
Wiktorowski. Wiktorowski to jest taki koks, gościu.
No.
Znajdziemy wszystkich. Wiktorowski to jest szefunio w tym szukaniu, naprawdę. Jak ja widziałem, jakie on kryjówki.
Wiktorowski jest w ogóle szefunciem.
Chodź. O.
Kubo.
O.
Ej, ale nie, chodźcie, mogę wam pokazać szybką drogę ucieczki przed nim.
Ja też chcę koledzy.
Chodźcie zobaczyć.
LOL! To jest fajny, no, nowy mem, jak coś, nowy, taki fajny.
Pa, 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 pa. Było tu, a nie, to było w tamtym, druga strona, dawaj jeszcze szybko, szybko. On zaraz będzie szukał. Patrzcie, biegniecie tu, uciekacie i tu pyk na łóżko.
No i właśnie będzie problem.
Znaczy na to...
<gasps> Okej, jakimś cudem przeżyłem. Gdzie idziemy, chłopaki? Dobra, ja się tu chowam.
Tam do góry, do góry, do góry.
Przestańcie bić, bo to słychać.
Co jest? Mak.
7, 6, 5, 4, 3, 2 i szukamy.
Tu, Strikto, cofnij się! Szybko!
Nie mogę wejść!
No chodź tu!
Nie mogę wejść!
No, dawaj.
Nie mogę wejść!
Ja pier... Co?
Nie mogę wejść!
No wracaj!
Nie mogę wejść. Nie mogę wejść!
Ja nie wierzę.
No wracaj!
Jak ty nie mogłeś wejść? To jest taki duży kwadrat.
No nie mogłem! Ale to nie moja wina, nie mogłem wejść.
To twoja wina, bo nieumiejętnie wchodziłeś.
<laughs>
<laughs>
No i tak, tak, byczku.
Gdzieś pomiędzy półkami chowam swój sekret.
Jaki to sekret?
Nie mogę powiedzieć, bo to sekret.
Kurczę.
Co jest? Gdzie ja skoczyłem? O nie.
No, essa. Chciał uciec.
Ja pier... Ej, bez kitu tam się nie dało wejść potem.
Jak? Co ty, jak się tu wchodzi?
Mnie tepło. Gdzieś.
Najgorzej to jest, jak ktoś was z pleców zabije. Jak wchodzicie.
Dobra, kto został? Maku, on to chyba szefunio tej mapy.
Legenda głosi, że was widzi.
Widzę was, widzę.
Maku jest w ogóle szefunciem wszystkiego, wszystkich szefów.
Dobra, jakaś podpowiedź może.
W domku, obok siebie.
Jesteś obok i już i właśnie uciekł.
Co jest?
A jego widzisz.
<laughs> Uciekaj! Ale możesz uciekać już.
No.
Nowa runda.
No nie można.
<laughs>
Wejdź na łóżko, wejdź na łóżko, wejdź na łóżko.
Nie na to łóżko, to było to drugie.
I na lampę.
A, essa, S.
Ajajaj. Dobra, czyli teraz szuka sam czarny. <laughs> Czarny, powodzenia ci życzę. No to dobra, teraz szuka czarny i Steve'ek, jak widzicie. No i teraz my zostaliśmy. Jest to ostatnia runda, ale ja ją muszę wygrać teraz.
Aj him.
Ej, chodź Strikto, chodź.
Co?
Chodź tu, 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 tu.
Ej, wybustuj mnie.
No tak, właśnie chcę. Dzięki.
<laughs> Ja... O chłopie. Nie znajdą mnie tu.
O nie, nie mam kryjówki.
Ej, Kubok, zostań tutaj sobie pogadamy, bo tak to będzie cisza na odcinku. Co tam u ciebie? Co słychać w ogóle?
Nic, ale nie chcę wchodzić do kominka.
O kurde! <laughs> Jak się straszy.
Co jest grane? Dobra. Da się wejść do tego domku w ogóle?
Nic, widziałem. Nie.
Aha. O, wróciłem! O nie!
Jaki głupek.
Przez przypadek wróciłem. Kurde! Zostaw mnie.
Ale żeś to.
Cześć chłopaki, wróciłem tutaj. Co u was słychać? No, u mnie też.
A masz może koleżkę ze sobą?
No, tutaj kusewik.
Czekaj, zrobię park.
Nie, w sensie, że za tobą czy ktoś szedł.
A, nie.
O!
Oto możesz być bezpieczny.
No tak.
<laughs> Cześć, Kuba.
Jezu!
O nie!
O, kolejny! A! Ej! Dawajcie go zabijamy. Musimy go zabić. Ej, wrócił sobie. Ej, skąd macie smoki?
Ja żyję. Mam się nawet dobrze.
Ej, czy mi się uda tutaj wskoczyć?
No nie zbany chłopak.
Dobra, jolo, chłopie. Idę do Maka. Siema, Maku.
O, siema. O nie, ty nie.
Zdradziłem Maka. Zdradziłem go! Jezu.
Nie.
Aaaa!
Nie ukryjesz się.
O Jezu.
Odsiecz z góry.
Karma wraca.
Mogę ostatnie słowo? Nie mogłem.
Haha, S.
I dobra. Czy Kubox to ugra? Masz 2 minuty, żeby się chować. Czyli gdzieś się skampić w jednym miejscu i czekać.
Odpowiedź.
Jest na zewnątrz. <laughs>
No, no nie.
Ja pierdziel!
<laughs> Wracaj!
Drzwi zamknij za sobą, dobrze.
Nie, to nie działa!
Dajesz, Kubox, ja wierzę w ciebie. Aj.
Aj, ten bany chłop coś nie wyszedł.
Dobra.
Dobra, to widzimy się w następnym odcinku z nowej mapki. Elo.
Dobra, także zostawcie łapkę pod tym filmem, co nie? I subika też.
I dzwona, dzwona.
Dzwona, to jest ważne, bo wbijamy na tym kanale jak najwięcej subów, także dziękujemy wam za oglądanie, to był fajny hide and seek.
I komentarz.
No i trzymajcie się, subik z dzwonem.